Witam Państwa, Dariusz Szpakowski. Miło mi również powitać na stanowisku komentatorskim Włodzimierza Szaranowicza.
Witam Państwa i zapraszam na wspaniałe widowisko.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Czy to wykorzysta? Sneijder łatwo sobie poradził z obrońcą. Uderza! Uderzenie na bramkę, ale niestety niecelne.
Cała ławka rezerwowych poderwała się z miejsc.
Dobre przejęcie podania w środku pola. Van Persie. Przejęli piłkę. Azpilicueta. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Kujcz. Szaleńczo atakuje obrońca. Mata. Azpilicueta. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Ależ piękna bramka dla Hiszpanii. I piłka ląduje w siatce. Kolejny wspaniały gol w jego wykonaniu.
Jest niezastąpiony. Gdyby go zabrakło w tej drużynie, to właściwie jakby wyszła tylko połowa składu.
9. minuta i jest pierwsza bramka. Kujcz. Blisko pole karne, może strzelać. Czy to wykorzysta? Powstrzymał atak rywala na własnej połowie. Azpilicueta. Jesus Navas. Czy to wykorzysta? No strzela! No i powstrzymał akcję. Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal. Jesus Navas. Mata. Czy to wykorzysta? Uderzenie? Nie, nie ma gola, słupek! Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie!
No, widzimy w powtórce, jak pięknie to zrobił. Idealne wyczucie, bramkarz bez szans.
Piękne wykończenie tej akcji. Takie strzały to ozdoba każdego meczu. Znalazł się tak blisko bramki, że musiał umieścić piłkę w siatce.
Wspaniałe zagranie, świetna technika, brawo.
Nerwowo, ale przynajmniej skutecznie.
Sergio Ramos, Jordi Alba, Robben, czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Piękny gol. Dobra orientacja i umiejętności często owocują zdobywaniem bramek.
Obronił pierwszy strzał, ale piłka pozostała w polu karnym i padła łupem niepilnowanego zawodnika rywali, który miał więcej sprytu.
W piłce Xabi Alonso. Jest okazja! Nieudany strzał za bardzo w bok.
Nieczysto uderzył.
Van der Vaart. Bardzo dobry odbiór. Czy strzela? Ten strzał zupełnie mu nie wyszedł.
Tak, daleko od bramki.
Flar. Blind. Oddaje piłkę koledze. Przy piłce Robben. O, dośrodkowa. To było, no, może być z tego kartka. Najbardziej bramkostrzelny zawodnik drużyny upomniany żółtą kartką.
Teraz musi grać do końca przepisowo.
Zrobił wślizg. Spójrzmy dośrodkowanie. Robben. No i mamy rzut wolny. Z tej pozycji to może być groźne. Będzie kara dla Hiszpana.
Nieprzepisowe wejście i sędzia był blisko, pokazał żółty kartonik.
No, zaprasza kolegę z drużyny, będą chcieli kombinacyjnie rozegrać ten rzut wolny. Słuszna decyzja sędziego, żółta kartka dla gracza, który zrobił krok do przodu w murze.
Bardzo dobrze, jak zasady to zasady.
Robben. Gol! No i mamy remis.
Świetnie sobie poradzili i znakomicie skierowali piłkę w siatkę.
W takiej formie strzeleckiej Arjen Robben jest nie do zatrzymania. Znakomite uderzenie z dystansu i piękna bramka.
Ale świetny strzał z daleka, nie do obrony. Można powiedzieć, że wrócili z dalekiej podróży. Byli na samym dnie, przegrywali wysoko, a teraz doprowadzają do remisu. Mogli rozegrać ten rzut rożny lepiej, ale cóż, przeciwnik przy piłce. Piłka zagrana do bramkarza, nie podoba się to publiczności. Dośrodkował? Dobre, ależ pięknie! To jest cały on, świetny gol strzelony głową.
Nigdy nie stanowiło to dla niego problemu. Bramkarz przy tej akcji mógł tylko patrzeć, jak piłka wpada do siatki.
No i Van der Vaart. Szaleńczo atakuje obrońca. Van der Vaart. Blind. Blisko już do bramki. Mata. Przechwyt, ale nie opanował. No i Sneijder. Sneijder teraz. Kuyt. No, może teraz. Rzucił w pole karne. Arjen Robben. Ach, to mógł być jego drugi gol.
Trochę zabrakło opanowania w tej sytuacji. Poczekajmy na następną.
Jesus Navas. Czy to wykorzysta? A wyraźnie piłkę wybija obrońca w panice. Koniec pierwszej połowy. 3-2. 5 bramek. Było co oglądać. No i zaczęło się drugie 45 minut. Ślizgiem próbuje odebrać. No, może być groźnie. Oddaje strzał. Jest reakcja sędziego i popatrzmy. Jordi Alba.
Jesus Navas. Może być groźny. Xabi Alonso. Dobrze powstrzymany strzał zawodnika z pola. Nie może być inaczej. Rzut rożny. Uderzenie głową. No, strzał obroniony.
Tak, chociaż to na pewno jest niespodzianka.
Piłka poza boiskiem i będziemy mieli kolejny rzut rożny. Strzał głową. Aj, jaka bramka! Nie potrafią powstrzymać go obrońcy. To jego drugi gol w tym spotkaniu.
Precyzyjnie wykonany rzut rożny.
Kujcz. No i Van der Vaart. Czy to wykorzysta? Szansa! To był strzał, ale chyba rozpaczy. Muszą się bardziej postarać, jeśli chcą jeszcze wrócić do gry. Ależ przytomność umysłu obrońcy. Brawo! Dobra okazja! Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. Kujcz. Pedro. Mają teraz okazję.
To było takie typowe zagranie na uwolnienie.
Teraz Robben. Blind. Przy piłce Robben. Są koledzy na wolnych pozycjach. Mamy centrę. O, byłoby niebezpiecznie, gdyby obrońca nie był na posterunku. Pedro. Świetnie przejął tę piłkę na skrzydle. Mata. Czy to wykorzysta? No, strzela! No, błysnął teraz refleksem przy tym piekielnie mocnym strzale. Sędzia sygnalizuje rzut rożny. Zmiany w obu drużynach. Sergio Ramos! Aj, szkoda! Nie zdołał sięgnąć tej piłki.
Pięknie wyskoczył, ale tylko ją musnął.
Robin van Persie teraz. Blind. Kolejny udany odbiór. No w tym rejonie boiska panuje niepodzielnie. I będzie rzut rożny. Dobrze, sędzia cofa grę. Rozpoczął od rzutu wolnego. Nie wahał się arbiter i sięgnął po żółtą kartkę. No tak, ewidentny faul. Jeśli ktoś miał jakieś wątpliwości, to ta powtórka je rozwiała.
Tak, przez chwilę myślałem, że sędzia pospieszył się z gwizdkiem, ale teraz widzę, że jednak miał zupełnie rację.
No i Sneijder. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Pedro. Jesus Navas. Fernando Torres. Piłka w siatce. Ależ nosa miał trener, dokonując tej zmiany. Zdążył wejść na boisko i już wpisał się na listę strzelców.
Bramkarz przy tej akcji mógł tylko patrzeć, jak piłka wpada do siatki.
Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska. No i Van der Vaart. Jesus Navas. Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. No i powstrzymał akcję. Ładnie uwolnił się spod opieki obrońców. Czy dostanie piłkę? Czy to wykorzysta? Uderzenie. Aj, pech, słupek! Wznowią grę rzutem rożnym. Zawodnik ma na koncie żółtą kartkę, więc trener postanowił dokonać zmiany. Robben. Brawo, ładnie piętą. Jesus Navas. Dobrze przejął piłkę przy bocznej linii boiska. No i Van der Vaart. No i Van Persie. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Mamy interwencję arbitra, zobaczymy, czy sięgnie po kartkę. Azpilicueta. Xavi.
Ma tam czas i miejsce, by dośrodkować ze skrzydła. Spójrzmy, dośrodkowanie przejęte przez obrońcę. Spotkanie od początku było jednostronne, no i nie ma wątpliwości, kto wygra w tym meczu. Ależ okazja! Czy ją wykorzysta? Próbowali, ale nie udaje się zmniejszyć przewagi rywala.
Z takim trudem przedarł się przez defensywę rywali, a później mu już zabrakło sił w końcówce.
Blind. Czy to wykorzysta? Ramos ślizgiem. Teraz Van der Vaart. Van Persie. No i Van Persie. Robben. Ach, mało brakowało, a zdobyłby drugiego gola w tym spotkaniu.
Świetnie znalazł się w tej sytuacji. Bramkarz po raz drugi nie dał się zaskoczyć.
Dobre przejęcie, brawo. Podanie Xabiego przejęte przez rywala. De Jong. No i Van Persie. Jak mawia klasyk, prawdziwych mężczyzn poznaje się po tym nie jak zaczynają, ale jak kończą.
To będziemy musieli poczekać do końca sezonu, chociaż zapowiada się nieźle.
Pora się żegnać, a żegnają Państwa Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski.